Cześć kochani, witam Was serdecznie gorąco na kanale Board Games TV. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, nowość od wydawnictwa Bard, gra Uwe Rosenberga Zoo New York. Tak, już jak sam tytuł mówi, przenosimy się do nowojorskiego zoo, które będziemy budowali, zasiedlali różnymi zwierzętami. Gra jest od 1 do 5 graczy. Jest to gra kafelkowa, która czerpie garściami z patchworka, więc zobaczcie sami, jak to wyszło. Czy kolejna wariacja na temat kafelków tetrisowych spisze się. Jeżeli chcecie zobaczyć, zapraszam Was na materiał. Zobaczcie, jak wyglądają zasady. No i oczywiście na koniec moja ocena. Zapraszam Was gorąco. Kochani, przed Wami Zoo New York, gra, w której gracze będą budowali własne zoo. Jak wygląda przygotowanie gry? Jak widzicie, mamy fajny pojemniczek na wszystkie zwierzaki, które będziemy mogli umieszczać do naszego zoo. Każdy z graczy otrzyma swoją planszetkę zoo, które będzie budował. W zależności od liczby graczy, jak widzicie, mamy tutaj w lewym dolnym rogu informację, do jakiej ilości graczy należy to użyć oraz jakiej kolejności rozdać graczowi. Gracz z jedynką będzie graczem pierwszym, z dwójką drugim i tak dalej, i tak dalej. W zależności od liczby graczy i kolejności, którzy jesteśmy, gracze będą mieli również też mniejszą liczbę miejsc na pawilonie. Jak widzicie, gracz pierwszy ma 2, trzeci będzie miał aż 3 miejsca w pawilonie. Również na tej planszetce mamy informację, jak wyglądają poszczególne akcje. Oraz w lewym i prawym górnym rogu mamy takie posągi. Informuje nas to, jakie będą nasze startowe zwierzątka. Bierzemy je z pudełeczka i umieszczamy w pawilonie, czyli w dostępnych pustych tutaj miejscach. Następnie w pobliżu należy umieścić żetony atrakcji, tak aby każdy mógł je sięgnąć. Na środku, w zasięgu wszystkich graczy, należy umieścić planszę z takimi specjalnymi wcięciami na płytki. I te płytki należy zgodnie z informacją na danym slocie umieścić w zależności od koloru. Na tej planszy mamy również pola niebieskie, które pozwalają nam pozyskiwać zwierzątka, oraz pomarańczowe, które informują nas o rozmnażaniu zwierzątek. Mamy również słonia. Słoń będzie poruszał się dookoła tej planszy i umieszczamy go na polu startowym z taką czerwoną kropką. W zasadzie jesteśmy gotowi do gry i możemy rozpocząć rozgrywkę. Rozgrywka w grze jest bardzo prosta, zasady są naprawdę bardzo łatwe, więc szybko już spieszę Wam wytłumaczyć, o co chodzi.
Gracz w swojej kolejce będzie wykonywał trzy czynności. Pierwszą czynnością jest to poruszenie słonia. Słonia poruszamy zgodnie z wskazówkami zegara po polach, które może się poruszyć. Polem, które może się poruszyć, jest to slot, w którym znajdują się płytki. Jeżeli taki slot będzie pusty, te pole jest pomijane oraz polem jest pole niebieskie z dwoma zwierzątkami. Pole pomarańczowe, te pole przeskakujemy. Czyli dla przykładu gracz może poruszyć się od 1 do 4 pól, poruszy się 4, 1, 2, 3, 4. I teraz w zależności od tego, na jakim polu się zatrzyma, wykonuje odpowiednią akcję. Jeżeli gracz zatrzyma się na polu z płytką, musi wziąć wierzchnią płytkę. Nie może sobie tutaj wybierać tych płytek, zawsze bierzemy od góry. I teraz gracz, aby móc wziąć taką płytkę, musi też mieć możliwość położenia tej płytki do swojego zoo, czyli musi mieć miejsce na tą płytkę oraz zwierzę, które będzie mógł umieścić na tym wybiegu, bo to są wybiegi. Kiedy gracz bierze płytkę, może umieścić ją w dowolnym miejscu w obszarze budowy zoo, czyli te brązowe, i umieszcza ją na swoje zoo. Teraz gracz może przenieść od jednego do dwóch zwierząt tego samego gatunku do właśnie wyłożonego wybiegu. I może go przenieść z pawilonu, może przenieść go z innego wybiegu, ale nie może pozwolić na to, że z przenoszonego wybiegu ten wybieg pozostanie pusty, czyli tam musi mieć więcej niż jedno zwierzę, żeby z takiego wybiegu przenieść. I kiedy to zrobi, kolej tego gracza się kończy. Co się stanie, jeżeli ustanie na pole z dwoma zwierzątkami? Tutaj gracz ma dwie możliwości. Może wziąć te dwa zwierzątka i umieścić je do swojego pawilonu, jeżeli ma tam miejsce, i ewentualnie do wybiegu, jeżeli znajdują się tam odpowiednie zwierzętka danego gatunku, ewentualnie wziąć sobie jedno dowolne zwierzę, jakie tylko będzie sobie chciał. Gracz bierze w tym wypadku kangura, którego umieszcza do pawilonu, oraz surykatkę, którą umieszcza do wybiegu, w którym ma już surykatki. Jeżeli gracze przekroczą pole pomarańczowe, wtedy wszyscy gracze, niezależnie kto poruszał słonia, wszyscy gracze, którzy mają surykatki, bądź też w zależności jakie pole zostanie przekroczone, w tym wypadku surykatki, mają wybieg, na którym znajdują się przynajmniej dwa zwierzęta danego gatunku, one rozmnażają się i możemy to zrobić maksymalnie na dwóch wybiegach, które znajdują się właśnie z taki gatunek zwierzęta. Czy w wypadku gracz ma dwie surykatki, może do tego wybiegu dołożyć kolejną surykatkę. Dodatkowo, jeżeli gracz posiadałby na pawilonie taką surykatkę, może z tego pawilonu również przenieść tą surykatkę do właśnie wybiegu, w którym nastąpiło rozmnażanie zwierząt.
Gracze w momencie, kiedy dokładają zwierzęta do wybiegów, muszą również sprawdzać, czy ten wybieg nie został zapełniony. Jeżeli gracz zapełni wszystkie pola zwierzątkami, gracz zabiera te wszystkie zwierzątka. Teraz może zdecydować, jeżeli ma możliwość, może zostawić sobie jedno zwierzę do pawilonu, pozostałe usuwa, a w nagrodę za to, że zapełnił wybieg, może otrzymać gratis dowolną płytkę atrakcji, którą również musi umieścić zgodnie z zasadami. Czyli dodatkowo możemy sobie zapełniać pola. I kiedy gracz wykona swój ruch, wykona odpowiednie akcję, kolej przechodzi na kolejnego gracza. Gramy do momentu, gdy któryś z graczy jako pierwszy zapełni cały obszar swojego zoo. Wtedy ten gracz zostaje zwycięzcą. Zoo New York naprawdę jest grą fantastyczną. Bardzo przyjemnie mi się w tą grę grało. Tą grę mogę z czystym sumieniem polecić zarówno osobom, które są już graczami zaawansowanymi, którzy już nie jeden ząb zgryźli na planszówkach, jak również osobom, które dopiero wchodzą w świat planszówek, osobami, które grają tak rodzinnie, familijnie, okazjonalnie. To naprawdę jest to gra uniwersalna. Każdy w tej grze znajdzie coś dla siebie. Dlaczego? Przede wszystkim gra, jeżeli chodzi o zasady, jest bardzo prosta. Nie są zasady skomplikowane, poruszamy słoniem, w zależności na jakie pole ustaniemy, bierzemy płytkę albo zwierzątka i umieszczamy do swojego zoo, starając się zapełnić to zoo jak najszybciej niż inni gracze. Czyli mam tutaj taki swoisty wyścig, kto pierwszy, ten lepszy. I pomimo tych prostych zasad naprawdę znajdziemy tutaj sporo kombinowania, myślenia, optymalizacji ruchu, jak poruszyć się, czy iść na konkretną płytkę, czy może jeszcze poczekać i wziąć zwierzęta. No tutaj cały czas musimy analizować, co będzie dla nas najlepsze. Podoba mi się również w to grze, że gra jest bardzo regrywalna. Dlaczego? Za każdym razem, kiedy układamy tą planszę, oczywiście jest to troszeczkę czasochłonne i troszeczkę męczące, bo od razu wspomnę, kolory odróżniające tę zieleń między poszczególnymi poziomami jest bardzo mała, więc w słabym świetle ciężko tutaj coś dostrzec. Nie wiem, kto to wymyślił. Fajnie by było, żeby te kolory były bardziej od siebie różne, przyspieszyłoby to ustawianie. Niemniej jednak rozkład tych płytek jest za każdym razem inny, co powoduje, że za każdym razem inaczej podchodzimy do tej rozgrywki. Podoba mi się również, że jest gra bardzo dobrze się skaluje, zarówno w 2, 3, 4 czy 5 osób. W zależności w ile osób gramy, otrzymujemy odpowiednią planszetkę, która jest przygotowana z zoo. Mamy odpowiednie kolejność, że pierwszy gracz ma troszeczkę mniej w pawilonie, więc to powoduje, że gra jest też bardzo, bardzo dobrze się skaluje. Jeżeli chodzi o wykonanie, to też tutaj naprawdę jest super, no już nie wspominając tych kolorów, pozostałe rzeczy naprawdę są świetnie, świetne, mamy drewniane, fajne, Figurki takich zwierzątek, no wygląda to świetnie, prześlicznie, są kolorowe, wygląda to rewelacyjnie, płytki są grube, nie mogę się tu do niczego przyczepić. No można jedynie tutaj mieć wątpliwości, jeżeli chodzi o tą planszetkę gracza, niemniej jednak nie przeszkadza to w rozgrywce, a myślę, że grubsze planszetki przyczyniłyby się do większej ceny. Dodatkowo gra jest bardzo szybka, bo spokojnie w pełnym składzie zmieścimy się w niecałą godzinkę. Kiedy gramy w dwie, w trzy osoby, to jest 30 minut i rozegramy sobie grę. No nic więcej tutaj nie mogę tej grze zarzucić. Naprawdę jest gra bardzo dobra, fajna wariacja na temat układania płytek. Musimy naprawdę się nakombinować, starać się zapełniać te wybiegi, żeby dostać te gratisowe płytki atrakcji, żeby szybciej sobie zapełnić te pola. No naprawdę jest tutaj nad czym pogłówkować i tak jak mówię, jest to gra uniwersalna. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Zarówno, tak jak mówię, osoby, które nie grały w planszówki, ewentualnie chcą jakimiś graczami niedzielnymi, a również osoby, które już są dosyć w planszówkach troszeczkę siedzą. Także naprawdę u nas ta gra zostanie. My jesteśmy bardzo zadowoleni z tej gry. Wszystkim się ta gra bardzo podobała. Chcieliśmy zagrać jeszcze raz i jeszcze raz. No, Uwe Rosenberg stworzył kolejny tytuł godny polecenia, który polega na układaniu płytek. My gorąco polecamy. Na dziś to wszystko. Zapraszam Was serdecznie na kolejny materiał, na kolejne recenzje. Zapraszam również Was do subskrypcji. Kliknijcie w dzwoneczek, żebyście wiedzieli, że nadeszła już kolejna recenzja. No i co? Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Trzymajcie się. Hej!